No i jeden z klientów dojechał ze swoim towarem. Mamy coś takiego. Maszyna już w tym momencie chodzi. Taki mamy efekt. Tu jest mieszanka, mix. Iglaste, tak?
Iglaste, liściaste, płyty, MDM, MDF, OSB, mix.
Liściaste, wszystkiego po kolei po trochu. A matryca do sosny, nie typowo do mieszanego.
To i to.
Towar bardzo suchy, ale idzie. Matryca przerobiła może w tym momencie 50 kg materiału.
A może nawet nie.
Może nawet nie.
O, super. W środku.
Dobra.